Czy kiedykolwiek czułeś, że już tu nie pasujesz? Może to dlatego, że nie jesteś już w tym samym wymiarze, co wszyscy inni. Cześć. Czy kiedykolwiek poczułeś, że nie pasujesz już do tego świata tak jak kiedyś? Może to dlatego, że nie żyjesz już w tym samym wymiarze, co wielu innych. Są w życiu chwile, kiedy budzisz się z poczuciem, że wszystko się zmieniło, chociaż na pierwszy rzut oka nic nie wygląda inaczej. Rozglądasz się wokół, a ludzie kontynuują swoją codzienną rutynę, ale w tobie coś się porusza. Coś, co mówi ci, że nie należysz już do tej samej przestrzeni wibracyjnej, co kiedyś. Ten dyskomfort to nie błąd. To znak, że twoja świadomość przekracza niewidzialny próg do piątego wymiaru. Kiedy mówimy o piątym wymiarze, nie mamy na myśli fizycznego miejsca, które można wskazać na mapie, ale stan świadomości. To wibracja, w której twoja dusza zaczyna postrzegać rzeczywistość z szerszej, czystszej i bardziej połączonej perspektywy. To tak, jakbyś nagle dostroił się do innej częstotliwości w kosmicznym radiu, a ten nowy sygnał zaczyna ci pokazywać, że to, co kiedyś uważałeś za solidne i trwałe, teraz jest tylko ulotną iluzją. Czas wydaje się funkcjonować inaczej. Emocje się intensyfikują, a poczucie celu rośnie w tobie. Wiele osób odczuwa tę zmianę, ale myli ją z lękiem, z dystansem, a nawet z depresją. W rzeczywistości ich zmysły budzą się na wyższy poziom rzeczywistości. Piąty wymiar nie jest przeznaczeniem zarezerwowanym dla nielicznych, lecz zaproszeniem dla wszystkich, którzy zdecydują się otworzyć swoje serce i świadomość. Wszechświat nieustannie szepcze, wysyłając ukryte wiadomości, czekając, aż je dostrzeżesz i odważysz się rozpoznać jako znaki wielkiego duchowego skoku, którego doświadczasz. W tej podróży istnieją wyraźne znaki, które potwierdzają, że już wibrujesz na tej podwyższonej częstotliwości. To nie są zwykłe zbiegi okoliczności ani twoje wyobrażenia. To duchowe ślady, które pokazują, że twoja dusza wyprzedza wzorce trzeciego wymiaru. W tym filmie odkryję przed tobą pięć potężnych znaków, które wskazują, że jesteś już w piątym wymiarze. Chcę, żebyś został do końca, ponieważ ostatni znak jest nie tylko najgłębszy, ale także najbardziej transformujący. To ostatnie objawienie może zmienić twój sposób postrzegania życia i twojego celu na tym planie. Więc otwórz swój umysł, zrelaksuj serce i przygotuj się na rozpoznanie tego, co być może już podejrzewałeś, że twoja dusza nie błądzi zagubiona, ale jest prowadzona ku wyższemu poziomowi świadomości. Cześć. To początek podróży, która przypomni ci, kim naprawdę jesteś ponad tym, co świat kiedykolwiek ci powiedział. Napisz w komentarzach: tak, jestem gotów, jeśli czujesz, że twoja dusza szuka odpowiedzi.
Jednym z pierwszych znaków, że twoja dusza już wibruje w piątym wymiarze, jest uwolnienie się od starego świata. Zaczynasz zauważać, że to, co kiedyś zaprzątało twój umysł i emocje z taką intensywnością, już nie ma nad tobą tej samej władzy. Konflikty, walki o władzę, dramaty życia codziennego zaczynają wydawać się odległe, jakby były częścią sztuki teatralnej, w której już nie chcesz uczestniczyć. Zdajesz sobie sprawę, że to, co kiedyś pochłaniało twoją energię, teraz po prostu rozpływa się w twoim spojrzeniu. To uwolnienie to nie obojętność, jak niektórzy mogliby sądzić, ale głębokie przebudzenie. Już nie reagujesz złością, gdy ktoś próbuje cię sprowokować, ani nie pozwalasz, by kłótnie rodzinne czy napięcia w pracy definiowały twój wewnętrzny stan. Odkrywasz, że pokój w tobie jest wart o wiele więcej niż wygranie kłótni. To jakbyś znalazł niewidzialne schronienie we własnym sercu. Przestrzeń, która przypomina ci, że nie musisz niczego udowadniać, ani walczyć o rację. W tym stanie zaczynasz dostrzegać, że twoja wibracja już nie pasuje do starych dynamik trzeciego wymiaru. Wyobraź sobie, że kiedyś obsesyjnie martwiłeś się tym, co myślą o tobie inni. Być może spędzałeś godziny na próbach dopasowania się do kręgów społecznych lub na utrzymywaniu wizerunku, który zadowoliłby wszystkich. Dziś natomiast zauważasz, że ten ciężar się rozpuszcza. Bardziej zależy ci na twojej autentyczności niż na zewnętrznej aprobacie. Już nie interesuje cię podążanie za pustymi trendami, ani rywalizowanie z kimś innym, by poczuć się wartościowym. Odkrywasz, że twoja wartość pochodzi z twojego połączenia z boskością, a nie z tego, czego oczekuje od ciebie świat. To potężny znak, że przekraczasz próg do piątego wymiaru. Przykładem z życia codziennego jest sytuacja, gdy ktoś bliski opowiada ci o swoich problemach, a ty, zamiast dać się wciągnąć w narzekanie czy negatywność, wybierasz słuchanie z współczuciem, nie pozwalając, by twoja energia została wyczerpana. Innym przykładem jest, gdy oglądasz wiadomości pełne strachu i zamiast dać się złapać w zbiorową panikę, rozpoznajesz, że nie musisz wchłaniać tych wibracji. Uczysz się obserwować, nie dając się wciągnąć. A to jest prawdziwy akt podwyższonej świadomości. Odrzucenie starego świata jest w rzeczywistości odrodzeniem. To pozostawienie za sobą ciężaru niewidzialnych łańcuchów, które kiedyś kontrolowały twój umysł i serce. To rozpoznanie, że twoja dusza już nie wibruje w hałasie, ale w harmonii miłości i jasności. A kiedy docierasz do tego punktu, nic i nikt nie może zgasić światła, które zaczyna świecić z twojego wnętrza.
Zostaw komentarz, jeśli poczułeś, że to, co kiedyś było dla ciebie ważne, już nie ma takiego znaczenia w twoim życiu. Kiedy twoja dusza zaczyna wibrować w piątym wymiarze, jednym z najbardziej zaskakujących i odkrywczych znaków jest stałe pojawianie się synchronizacji i magicznych połączeń w twoim życiu. To tak, jakby rzeczywistość przekształciła się w doskonałą sieć niewidzialnych sygnałów, które układają się, by pokazać ci, że nic nie dzieje się przypadkiem. Zaczynasz zauważać, że wydarzenia płyną jak elementy układanki, które pasują do siebie z precyzją, odkrywając, że za wszystkim, czego doświadczasz, kryje się boski plan. Częstym przykładem jest, gdy intensywnie myślisz o jakiejś osobie i nagle ta osoba pojawia się w twoim życiu, czy to przez niespodziewaną wiadomość, telefon, czy nawet przypadkowe spotkanie na ulicy. To, co kiedyś mogłeś określić jako zbieg okoliczności, teraz staje się wyraźnym przypomnieniem, że wszechświat cię słyszy i odpowiada na twoją wibrację. Im wyższa jest twoja częstotliwość, tym szybciej manifestują się te znaki, a z każdą synchronizacją twoja wiara w to, że życie jest prowadzone, umacnia się. Zaczynasz również otrzymywać powtarzające się wiadomości, które zdają się cię prześladować, dopóki nie zdecydujesz się zwrócić na nie uwagi. Być może ciągle widzisz ten sam numer na zegarku, na tablicach rejestracyjnych samochodów czy na paragonach. Być może słyszysz zdanie w piosence, które rezonuje z tym, o czym myślałeś, a potem ktoś bliski powtarza te same słowa, jakby rzeczywistość chciała ci potwierdzić wiadomość. Te doświadczenia są wyraźnymi znakami, że twoja świadomość już nie funkcjonuje według sztywnych reguł trzeciego wymiaru, ale otwiera się na szerszą komunikację ze źródłem. Piąty wymiar sprawia wrażenie, jakby życie sprzysięgło się na twoją korzyść. To, co kiedyś wydawało się przypadkiem, teraz jest postrzegane jako uniwersalny język, system kodów i symboli zaprojektowany, by prowadzić cię ku twojemu najwyższemu celowi. I chociaż na początku te synchronizacje mogą cię zadziwiać, z czasem zaczynasz im w pełni ufać, ponieważ wiesz, że nie są to zwykłe przypadki. Są to przypomnienia, że jesteś połączony z nieskończoną siecią świadomości, która odpowiada na każdą wibrację, którą emitujesz. Rozpoznawanie synchronizacji i przeżywanie ich jako świętych wiadomości zmienia twój sposób poruszania się przez życie. Już nie wątpisz w drogę, ponieważ rozumiesz, że każdy krok jest wspierany przez znaki, które potwierdzają, że idziesz we właściwym kierunku. To przebudzenie, które przywraca ci pewność, że wszechświat jest o wiele bliższy i bardziej kochający, niż kiedykolwiek sobie wyobrażałeś.
Pomóż nam, aby ta wiadomość dotarła do większej liczby osób. Subskrybuj, polub i podziel się swoim doświadczeniem z duchowymi znakami w komentarzach. Jednym z najpotężniejszych znaków, że twoja świadomość wkracza już do piątego wymiaru, jest sposób, w jaki zaczynasz odnosić się do innych. To, co kiedyś skłaniało cię do osądzania, krytykowania czy potępiania, teraz przekształca się w akt głębokiego zrozumienia. Twoje spojrzenie na ludzi zmienia się radykalnie. Już nie widzisz wrogów, rywali czy winnych, ale dusze, które również przechodzą przez swoje własne procesy nauki. Ta wewnętrzna zmiana jest początkiem wibracji bezwarunkowej miłości. Miłość bezwarunkowa to nie tylko przelotne uczucie, to stan świadomości. W trzecim wymiarze powszechne jest kochanie tylko pod warunkiem. Kocham cię, jeśli dajesz mi to, czego potrzebuję. Akceptuję cię, jeśli spełniasz moje oczekiwania. Ale w piątym wymiarze te łańcuchy znikają. Uczysz się patrzeć poza wady i błędy innych i rozpoznajesz boską iskrę, która mieszka w każdej istocie ludzkiej. To tak, jakby w twoim wnętrzu zapaliło się nowe światło, przypominając ci, że wszyscy jesteśmy połączeni i że miłość jest najsilniejszym mostem, który łączy te połączenia. Pomyśl o chwili, w której ktoś bliski zranił cię słowami lub czynami. W przeszłości być może zareagowałbyś złością, broniąc swojej dumy i nosząc w sobie urazę przez tygodnie lub miesiące. Ale teraz, w tym podwyższonym stanie, zamiast reagować z poziomu rany, czujesz współczucie. Rozumiesz, że ta osoba działała z bólu, z nieświadomości i rozpoznając to, decydujesz się nie oddawać urazy z większą ciemnością, ale przekształcić ją własnym światłem. Ten akt przebaczenia i zrozumienia jest esencją bezwarunkowej miłości. Ta zmiana nie oznacza pozwalania na nadużycia ani usprawiedliwiania szkodliwych postaw, ale życie z szerszej perspektywy. Oznacza to, że wybierasz nie zanieczyszczać swojego serca nienawiścią lub zemstą, ale zachować swój wewnętrzny spokój. Miłość bezwarunkowa jest jednocześnie stanowcza i współczująca. To zdolność do stawiania zdrowych granic bez utraty czułości, do mówienia nie bez przestawania patrzeć z miłością. To wyraźny znak, że twoja dusza wibruje na wyższej częstotliwości. Kiedy osiągasz ten poziom świadomości, odkrywasz, że bezwarunkowa miłość nie tylko zmienia twoje relacje, ale także sposób, w jaki postrzegasz siebie. Przestajesz karać się za swoje błędy, przestajesz wymagać od siebie doskonałości i uczysz się przyjmować siebie z cierpliwością i czułością. Ta miłość do siebie naturalnie rozszerza się na innych, tworząc cnotliwy krąg uzdrowienia i jedności.
Czwarty znak, który ujawnia, że twoja dusza już wibruje w piątym wymiarze, to połączenie ze źródłem. Zaczynasz odczuwać z jasnością, której wcześniej nie znałeś, że nie jesteś sam na swojej drodze. Jest głębokie poczucie bycia prowadzonym, chronionym i wspieranym przez niewidzialną siłę, która towarzyszy ci na każdym kroku. Ta boska energia nie objawia się z hukiem, ale w delikatnym szeptaniu twojej intuicji, w tym przeczuciu, które ostrzega cię przed podjęciem decyzji, w tym nieoczekiwanym pocieszeniu, które pojawia się, gdy najbardziej go potrzebujesz. To stały dialog ze świętością, a ty go rozpoznajesz, ponieważ napełnia cię pokojem nawet w środku chaosu. Kiedy żyjesz w tym połączeniu, lęki zaczynają się rozpuszczać. Już nie musisz kontrolować wszystkiego, ponieważ ufasz, że istnieje wyższa inteligencja, która prowadzi nici twojego życia. Zaczynasz widzieć cuda w codzienności. Telefon, który przychodzi w odpowiednim momencie, szansa, która pojawia się, gdy jesteś gotów. Odpowiedź, której szukałeś, usłyszana przypadkiem w zdaniu. Ten związek ze źródłem sprawia, że poruszasz się z pewnością, ponieważ chociaż nie masz wszystkich odpowiedzi, wiesz, że jesteś wspierany przez większy plan, który zawsze działa na rzecz twojej ewolucji. I wtedy pojawia się piąty znak, być może najbardziej odkrywczy ze wszystkich – ekspansja świadomości. To ten moment, w którym rozumiesz, że rzeczywistość nie ogranicza się do tego, co widzą twoje oczy lub czego mogą dotknąć twoje dłonie. Twoja percepcja zaczyna otwierać się na równoległe rzeczywistości, na świadome sny, w których eksplorujesz niewidzialne światy, na doznania, które wykraczają poza czas i przestrzeń. Zaczynasz wyczuwać subtelniejsze wymiary, kochające obecności, wiadomości, które docierają w wizjach lub w głębokich stanach medytacji. Twoja świadomość rozszerza się, jakby opadła niewidzialna zasłona, pokazując ci, że życie jest o wiele bardziej rozległe i tajemnicze, niż kiedykolwiek sobie wyobrażałeś. To przebudzenie nie jest ucieczką od rzeczywistości, ale nowym sposobem jej przeżywania. Zaczynasz rozumieć, że jesteś istotą wielowymiarową, że twoja dusza wykracza poza to ciało i ten czas. Wtedy rozumiesz, że każde doświadczenie, nawet te najbardziej bolesne, jest częścią kosmicznego tańca zaprojektowanego, by pchnąć cię ku twojej ewolucji. Ekspansja świadomości nie tylko zmienia to, co postrzegasz, ale zmienia to, kim jesteś, ponieważ rozpoznajesz siebie jako część nieskończonej, wiecznej i pełnej miłości całości. I docierając do tego piątego znaku, coś w tobie się zapala.
Wiesz, że nie ma już odwrotu. Gdy twoja świadomość się otworzy, nie możesz jej ponownie zamknąć. To jest dar i jednocześnie wielka odpowiedzialność życia w piątym wymiarze, pamiętania każdego dnia, że jesteś powołany, by być mostem między tym, co ludzkie, a tym, co boskie. Jeśli doświadczasz tych znaków w swoim życiu, świętuj to. Przyjmij swoją drogę, ufaj swojej intuicji i pozwól, by bezwarunkowa miłość prowadziła każdy twój krok. Wszechświat już ci potwierdził, że jesteś gotów. Podziel się tym filmem z tymi, których uważasz za gotowych do przebudzenia.